Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Imprezka się udała. E, jedzenia trochę zostało, ale przynajmniej dzisiaj nie będę musiała obiadu gotować, bo po prostu sobie wyjemy to, co jeszcze zostało z wczoraj. No i tak mniej więcej pokazałam Wam, co przygotowałam. Bardziej to nie była imprezka, ale to było bardziej takie, wiecie, posiadówka, spotkanie, pogadanie i tak dalej. Przy okazji nasze pożegnanie tutaj wśród sąsiadów z nami i Mirosława urodziny, które właśnie obchodzi dzisiaj dwudziestego szóstego czerwca, także wszystkiego najlepszego dla niego. No i jeszcze będziemy, jeszcze będziemy się jeszcze spotykać z innymi znajomymi, ale to wszystko powolutku. Nagrałam Wam też film a propos mm, naszego wyjazdu, taki podsumowujący, w którym zawarte zostały wszystkie najważniejsze pytania. I właśnie a propos tego mi się przypomniało, jak wczoraj się właśnie widziałam z moimi sąsiadami, Że zapomniałam wam powiedzieć też o jednej kwestii a propos tej pani, która nam sprawdzała tak dosyć szczegółowo te paszporty, przyglądała się i przed nami byli motocykliści. Tak jak montowałam te wszystkie filmy, to sobie po prostu to wszystko w głowie zaczęłam e, układać, że wam jeszcze o tym nie powiedziałam. I motocykliści zdejmowali kaski. Ona im kazała zdejmować, może dlatego, że to było nakrycie głowy i dlatego oni zdejmowali te kaski. Ale y, do czego zmierzam? Do tego, że miałam kiedyś też taką sytuację na lotnisku, chyba w Łodzi, z tego co pamiętam już. Dlatego stwierdziliśmy, stwierdził Mirosław, że on już nie będzie chciał e, w ogóle z Łodzi jeździć, e, latać samolotami. Em, pani na lotnisku wzięła mnie na osobistą, jakby taką rewizję, jakby takie sprawdzenie. E, postraszyła też policją, bo nie chciałam jej zdjąć chustki. Dla mnie to jest, wiecie, dosyć krępujący temat. Jeszcze wam nie nagrałam o tym filmu, ale obiecuję, że pewnie się taki film kiedyś pojawi, żeby było, żeby może jak będą jakieś pytania, żebym odsyłała do tego filmu, bo co każdy odcinek nie chce mi się po prostu o tym wszystkim opowiadać na nowo, ale zrobię taki jeden film zbiorczy i tam będzie mniej więcej wszystko powiedziane, co mi jest i tak dalej. I wiecie, dla mnie to jest dosyć krępujący temat. Tutaj w Anglii skończyło się na tym, że jak na przykład oni mnie poprosili, żebym zdjęła chustkę, ja powiedziałam, że nie, to chociaż mi po prostu pomacali głowę, żeby sprawdzić, czy nic nie mam, i puszczali. I tak samo, wiecie, na innych lotniskach w Warszawie, bo przeważnie z Warszawy też latałam, więc w Warszawie to samo. Natomiast tutaj w Łodzi mi się wtedy taka służbistka trafiła, że ona po prostu powiedziała, nie, pani musi zdjąć chustkę. Ja powiedziałam, że ja nic nie muszę. A ja się od razu, wiecie, jak ja się zdenerwuję bardzo, to mnie zatyka. I ja nie wiem po prostu, co mam powiedzieć. Nie jestem agresywna, a wręcz przeciwnie. I po prostu cała się trzęsę od środka. I ta pani, no, wzięła mnie na osobistą, Mirosław na mnie czekał, bo wiecie, ona, jej bardzo zależało, żebym, żebym ja zdjęła tą chustkę. No i, i żeby miała satysfakcję po prostu tego, że, że, Zobaczyło, że zdjęłam tą chustkę, tak? Nie wiem, może ma złe po prostu, e, ona mnie tam przepraszała, powiedziała, że przepraszam, no ale ona musi w ogóle, może ma po prostu z ludźmi, e, miała do tej pory niezbyt fajne doświadczenia i po prostu ludzie kłamali, kombinowali i tak dalej. I ona może dlatego e, też taka jest wśród e, innych ludzi. No a jak widać, nie każdy e, ma jakby wszystko, wiecie, w, jakby wpisane w to, żeby kre, krętaczyć i po prostu oszukiwać. Niektórzy ludzie po prostu no nie chcą, nie mają ochoty, nie mają życzenia, żeby obcy ludzie ich widzieli na przykład w dosyć niekomfortowej sytuacji, jaką jest właśnie e, ta moja część głowy. Ja w ogóle mam taki odruch, że jak ktoś mnie dotyka w ogóle za głowę, ktoś obcy, nie ja, tylko ktoś taki, to ja mam od razu taki, taki unik, wiecie. No, nie lubię po prostu, jak mi ktoś dotyka głowy. No, także to tyle słowem wstępu. Mm, idę jeszcze dogrywać drugą część, bo yy, aparat mi się rozładował i robię sobie herbatkę jeszcze. Muszę wam pokazać, co nam się udało. Czekajcie, tutaj wam pokażę, ile nam się udało pudełek zapakować. W zasadzie to jeszcze nie są wszystkie, ale wam coś niecoś pokażę. Tyle pudełek mamy, w zasadzie tyle, ile mieliśmy, tyle mamy pudełek. Ale jeszcze tam przyszły mm, jakieś niektóre. Ten regał będziemy, yy, wiecie co, będziemy go chyba zabierać. W ogóle te szafki prawdopodobnie też będziemy, przepraszam za bałagan, no ale jest jak jest. E, te szafki też będziemy zabierać. Jedną i drugą. E, no i to, i właśnie zastanawiamy się nad tą moją toaletką. W ogóle taka propos tutaj jest opakowanie, bardzo wam polecam e, tego Pharmacerisa. To jest kryjący fluid dla skóry naczynkowej S P F dwadzieścia. Bardzo fajny, ja mam go w Polsce, tu mi tylko papierek został. I co wam jeszcze mogę polecić? Ten krem B B z Garniera. E, tylko że ja go mam dla, mm, dla mieszanej i tłustej skóry, ale ten w odcieniu light bardzo mi pasuje, bo jeszcze mam jeden. Czekajcie, czy mi się uda go znaleźć tu? Tu nie ma. Mam go chyba w plecaku.
O ten mi chodzi, bo wzięłam dwa, kupiłam dwa, ale ten jest dla mnie za ciemny. I już Wam pokażę mniej więcej na tych białych drzwiach, jak on wygląda, że on jest naprawdę, on jest naprawdę bardzo ciemny. No, sfokusuj się troszkę. O, widzicie, taki za bardzo żółty jest. Bardzo żółty, za żółty jak dla mnie. Nie mam teraz jak Wam pokazać na ręku, ale widzicie chyba, że jest dosyć, dosyć żółty. Tamten light jest dla mnie, o, tak jak teraz mam taką trochę bardziej opaloną skórę, lepszy. Tak one wyglądają, obydwa. I to jest właśnie light i medium. Teraz Wam pokażę jeszcze też, jak one wyglądają. Ten jest, to jest ten, co mi tak pasuje lepiej. To jest ten light. Czekajcie, rozsmaruję sobie. Ciężko mi tak trochę jest nagrywać. Taką większą ilość nawet go wzięłam. I tu jest ten ciemniejszy. Ogólnie są dobre i tak podejrzewam, że ten, że ten anti-aging, ten właśnie też jest dobry. Też mi pasuje, ale jest niestety za ciemny. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają mniej więcej. Tak one wyglądają. Ten jest jaśniejszy, ten jest ciemniejszy i ten ciemniejszy aż wchodzi w taki pomarańcz. I mi to nie za bardzo służy, ale ogólnie fajne są te kremy B B. No ale ten będę musiała chyba wyrzucić, bo już nic z nim nie zrobię. Nie mam e, takiego jasnego za bardzo, z którym mogę mieszać go. On już jest nawet, on jest nawet zbyt pomarańczowy, także to jest wszystko. E, informacje to są dla osób, które e, noszą się z zamiarem spróbowania ich. Ja jeszcze będę je opisywać bardziej szczegółowo na Instagramie. Natomiast tego jeszcze dopóki mi się nie skończy, już kilka użyć miałam i, mm, i jeszcze mi na kilka pewnie yy, starczy. Ten jest też nie dla skór bardzo jasnych, tylko dla takich, jakie ja mam. E, czyli takie coś naturalne, e, nude, takie nie, mm, nie opalone, ale i też nie bardzo białe, bo ja nie mam białej e, cery i nie mam zamiaru jej po prostu e, rozbielać jakoś specjalnie, tylko tyle, co używam na te moje naczynka, na policzki właśnie kremów B B i to mi w zupełności wystarczy.
A te dwa kremy wzięłam właśnie na spróbę, tak żeby po prostu sobie... One były za dziesięć funtów? Nie, ja je chyba wzięłam dwa w promocji. Ten drugi był chyba po połowę ceny. W Superdrugu była kiedyś taka promocja, że jeden kosztował dziewięć, tam dziesięć funtów niecałe, a drugi był e, połowa ceny. Dlatego wzięłam dwa przy okazji do testów. Miała być herbata z miodem, a jest herbata czarna po prostu, bo nawet nie mamy cytryny do herbaty, żeby tutaj do środka e, włożyć. Musimy kupić jeszcze. Jeszcze nam trochę tygodni zostało do wyprowadzki pełnej, więc e, jeszcze możemy zużyć chociaż jedną cytrynę do herbaty, chociaż tylko ja używam cytrynę.